Widzowie zostawiają łapki w dół. Lutel?
Może omówimy to przy bezalkoholowym?
Idę po precelki.
Dzień dobry moi drodzy. Ostatnio zadałem sobie pytanie, w jakiej grze jestem w stanie stworzyć najpotężniejsze królestwo? Oczywiście odpowiedź jest bardzo prosta. W żadnej. No, to wszystko już wiemy, można się rozejść. Dzięki za oglądanie. A tak na serio, zacząłem się zastanawiać, jaka gra, w której da się stworzyć królestwo, sprawia mi najwięcej kłopotów. Tutaj akurat długo nie trzeba było myśleć. Settlersy 7 z 2010 roku to przykład gry, która przerasta moje umiejętności. Dlatego dzisiaj zbuduję w tej grze wielkie królestwo i z łatwością pokonam wszystkich wrogów.
Sąsiad zdobywa nową technologię.
No dobra, łatwo nie będzie, bo boty tutaj nie wiedzą, co to odpoczynek. Swoją drogą, ciekawe czy w najnowszych Settlersach też będzie tak ciężko. W końcu w nie zagramy, prawda? Będziemy się rozwijać na ogromnej mapie, na której trzeba zdobyć aż 9 punktów zwycięstwa. To specjalne zadania, które trzeba wykonać, aby wygrać. Naszymi wrogami będą m.in. Lord Wolverine czy ojciec Mateusz, który w tym uniwersum awansował i został biskupem. A oto nasze cudowne włości. Mamy tu nawet stracha na wróble i dużo martwych świnek. Zanim zaczniecie oceniać, spójrzcie na tę świnkę. Moim zdaniem jest zadowolona. Zawsze mogła skończyć jak ta tutaj, którą zamknęli w klatce i sądząc po krajobrazie raczej czeka ją coś gorszego niż śmierć. A tu mamy wspaniały tron Tandri, gdzie koronowano starego, w sensie Daniela Starego. Jasne, ja tu chcę podziwiać widoczki, a boty już lecą z tematem.
Przeciwnik uzyskuje dostęp do nowej technologii.
W twoim królestwie nie ma tartaku.
Dobra, dobra, już zabieram się za granie. Zrobiłem sobie szybki zapis zaraz po starcie. Ledwo gra się zaczęła, a ja już zdobywam przewagę. Zaciśnij pasa i ogranicz swoje wymagania. No, popieram. Moi poddani nie muszą jeść. Gospodarstwo, droga, kamieniołom, więcej drogi. W międzyczasie lecimy z badaniami. Do naszego królestwa przybyli nawet turyści z Polski. A gra już traktuje mnie jak idiotę. Moi poddani za długo u mnie nie pożyją, więc lepiej przygotować im cmentarz. Patrząc na te plany, nie wiem, czy powstanie z tego porządny dom. W naszym królestwie znajduje się rzeźnia. Już wiem, co będą jeść mieszkańcy. Żeby nie było, chleb też mają. Zdobyłem punkt zwycięstwa za bycie pacyfistą. Wygląda na to, że gra nagradza za nic nie robienie. W sumie, po co robić żołnierzy, skoro turyści z Polski, to znaczy mnisi, mogą zajmować inne prowincje? Spokojnie, ten człowiek nie jest przeciwnikiem kościoła, ani tym bardziej nie przybija niczego do drzwi. On tylko ulepsza ten budynek. Ej, czy ja mówiłem, że ta gra sprawia mi problemy? Mam już 4 punkty zwycięstwa.
Bardzo dobrze.
Co robią boty? Cóż, atakują neutralne prowincje i powiększają swoje włości. Czy oni tańczą, czy szykują się do bitwy? Sam nie wiem. Nas interesuje nawrócenie. Wszyscy w okolicy będą wiedzieli, kto tu jest najwspanialszym władcą. Idą nawracacze, chociaż wyglądają trochę jak złodzieje. Pierwszy obóz zdobyty.
Wspaniale.
No dobra, ale trzeba przygotować wielką produkcję koni. Kiełbaski same się nie zrobią. Kolejna pielgrzymka rozpoczęta. Sceneria może nie jest najpiękniejsza, ale przynajmniej pokazuje, że panowie są bardzo dzielni. I tak nie mam już narzędzi. A jakby ktoś się zastanawiał, jak wygląda nawracanie, to mnisi po prostu wbijają do obozu bez przypału i zwieszają całą grę.
Kontrolujesz nowe włości.
O, dostałem medal duchownego. Od dzisiaj mogę was nawracać. Kiełbaski z konia już niedługo w każdym domu. A skoro mamy nowe prowincje, a narzędzia są na wyczerpaniu, to warto zacząć wydobywać żelazo. On jeszcze nie wie, co go czeka. Oho, chyba jednak zrozumiał i nie za bardzo chce tam iść. Jedzonko. Boty nie próżnują. Nasze królestwo doczekało się drewnianej palisady. Czy mówiłem już, że nie mamy narzędzi? Trzeba będzie je kupować, ale złota też w sumie nie mam. A wróg czai się naprawdę blisko. Tutaj macie lepszy podgląd sytuacji. Trochę mnie przyblokował. Ciekawe, czego brakuje moim pracownikom. Ktoś ma jakiś pomysł? W badaniach też już zaczynam przegrywać z botem. Co prawda tylko z ojcem Mateuszem, ale jednak. No, w końcu robią narzędzia. Panie, nie rozrzucaj ich tak pan, one są bardzo cenne. W końcu Lord Wolverine zdecydował się całkowicie mnie zablokować. Bycie pokojowo nastawionym to nie jest dobry pomysł. Dlatego należy podjąć brutalne kroki. Hugo Zapalczywy zostanie naszym nowym generałem. A nie, Cuno Cierpliwy jest lepszy.
Przypuszczono na ciebie atak.
No, to teraz zaczyna robić się ciekawie. Szczególnie, że nie mam zbyt wielu jednostek, bo chciałem być pacyfistą, ale moi przeciwnicy mi na to nie pozwalają. Na szczęście panowie zatrzymali się na mojej wieży i wygląda na to, że nie będą w stanie się przez nią przebić. Przynajmniej ci tutaj są cały czas zadowoleni. A jednak, bot chyba nie ogarnął, że mam ulepszenie do wytrzymałości wież. Na razie trzasnę wam w przyspieszeniu, jak buduję część mojego królestwa, bo w sumie ładnie to wygląda, prawda? Gdy nie masz pieniędzy, sprzedawaj alkohol. Zaczyna się z tego robić motto w każdym city builderze, w jaki gram. Jak już wiemy, boty mnie do tego zmusiły. Trzeba rekrutować żołnierzy. Oto jest nasz nowy generał. Widzicie te piękne tereny? Możemy je nawrócić.
Przypuszczono na ciebie atak.
Niech przyjdą.
Jeden z twych sąsiadów zyskał dostęp do przedstawicielstwa handlowego.
Do boju, panowie. A wy co się ociągacie? Rusza kolejna pielgrzymka turystów z Polski. O, kolega chyba w końcu zrozumiał, kto tu jest najpotężniejszy.
Udało ci się powiększyć królestwo.
Tak, zdobyliśmy nowe tereny, na których znajduje się krypta. Niespokojne duchy padłych w boju żołnierzy mogą być zaciągane do armii w krypcie. Szkoda, że te duchy chcą dostać kosztowności, których nie mam. Skoro mogę, to odblokuję sobie punkt zwycięstwa w technologii. Tak na wypadek, gdyby boty miały to wygrać. Nowe włości mają dużo surowców, dlatego nie ma co próżnować. O proszę, zostałem geniuszem. Zobacz jak. Na wszelki wypadek nasze nowe tereny powinny mieć jakąś obronę.
Fortyfikacja została ulepszona.
Widzę, że ktoś lubuje się w muszkieterach. W sumie też ich zrobię więcej. A pamiętacie, że kiedyś miałem problemy z narzędziami? Tak gro widzę. Brakuje tam jedynki. Zabawne. Zaczął robić się lekki problem z miejscem. Czas postawić kolejny dworek, bo inaczej gra nie da mi spokoju. No, problem rozwiązany. A, no tak. Jeszcze 2 punkty i wygram. O nie! Jeden z botów chce zdobyć tron Tandri. Właściwie to wykonać zadanie, które daje punkty zwycięstwa. Po naszym trupie. Swoją drogą, boty zaczęły się ze sobą bić, a ci tutaj wyglądają, jakby mieli to gdzieś.
Jeden z twych sąsiadów zyskał dostęp do przedstawicielstwa handlowego.
A może tak wywołać trzęsienie ziemi u naszego przeciwnika? Potrzebne są do tego kółka, których mamy bardzo dużo. To nie mnie miało spotkać to trzęsienie ziemi. To chyba nie był dobry pomysł. Chce ktoś kupić martwą świnkę? Jak na razie oceniacie to królestwo? Te koniki, które nie zostaną przerobione na kiełbaski, będą służyć rycerzom. No, taki chorąży też się przyda. Wspaniały oddział rycerzy wyrusza w drogę. Lecimy z pierwszym atakiem. Trzeba pozbyć się tego całego Lorda Wolverina. Nikt nie ma szans z taką potęgą. Szczególnie, że mamy dwa oddziały. Gdy jeden strzela, drugi nie przechodzi i też szykuje się do ataku. O proszę, kolega uznał, że to najlepszy moment, żeby mnie zaatakować. W takim wypadku musimy się rozdzielić. Ten oddział wycofa się, aby bronić naszych terenów, a drugi dalej będzie nacierać. O, dzień dobry! Nie wydaje mi się, aby ta jedna armata była w stanie powstrzymać moją armię. Cóż za spektakularna bitwa, w której rycerze wroga starają się oflankować moich żołnierzy albo wpaść do lawy. Niestety, drugi oddział wroga już atakuje moje ziemię. Natomiast tutaj od początku było wiadomo, kto jest potężniejszy. Mamy zwycięstwo! Kolega aż zniknął z wrażenia. Teraz możemy zająć te tereny wroga. W międzyczasie Lord Wolverine uznał, że nie będzie atakował moich ziem, mimo że wieża prawie padła. Najwyraźniej wystraszył się mojej armii, która dotarła na czas. A pokazywałem wam już moją armatę? Lepiej, żeby teraz nie wystrzeliła. Skoro mamy nowe włości, to wypadałoby je rozwinąć. Szczególnie, że jest tu kamień. Nie marudź, tylko pracuj, mój to znaczy cudowny poddany. A co najważniejsze, mam teraz dostęp do rynku, więc mogę sprzedać te wszystkie ubrania i znowu stworzę najbogatsze królestwo. Chłop rzucił się z kilkoma armatami i myśli, że coś ugra. No nie wyszło. W takim wypadku to ja muszę pokazać dominację w tej krainie. I tak zaczęła się moja zabawa w podbijanie kolejnych terenów Lorda Wolverina. Niespodziewanie okazało się, że brakuje mi tylko jednego punktu zwycięstwa. Uznałem więc, że mogę spróbować zdobyć punkt zwycięstwa za ukończenie zadania na mapie. A może tak przekupić kolejną prowincję? Stać mnie. Nie musiałbym wtedy już męczyć się z moim wrogiem. Nasz dzielny kupiec, który miał zyskać dla nas prowincję, musiał przebiec przez niezbyt przyjazne tereny, które zamieszkiwał jakiś pijany ent. Odzyskałem w międzyczasie 8. punkt. Kupiec wbiegał na nasze nowe ziemię, co zwiesiło całą grę. A ja ciągle zapominam o tym, że istnieje tutaj coś takiego jak odliczanie do zwycięstwa. Musimy bronić tych ziem, bo już ktoś chce je zaatakować. Niestety ten obóz jest nieosiągalny, bo nie łączy się z naszymi terenami. Czy przed zwycięstwem powstrzyma mnie generał z jednym rycerzem i jedną armatą? Gość jeszcze musi zmarnować czas na przejęcie tych włości. Niecałe 10 sekund, czy to się uda?
Patrz, rywal zajmuje twój obóz.
Zauważyłem.
O nie, masz jeden punkt zwycięstwa mniej.
To też zauważyłem. No, to jak myślicie? Wygra armia armat czy armia muszkieterów? Stawiam na armaty, szczególnie, że są tu jeszcze rycerze. Jeden kolega przegrał, ale jest jeszcze drugi. Ta armata ma podejrzanie dużo życia, jak na liczbę żołnierzy starających się ją zniszczyć. Ważne, że udało się wygrać. Niestety w międzyczasie ojciec Mateusz ukończył niektóre zadania z mapy. Pozostaje jedynie walka, a tak chciałem być pacyfistą. Już tylko krok dzieli nas od zdobycia skradzionej prowincji. Przynajmniej kolega będzie walczył do końca. Koń ruszył, jakby nie był na olimpiadzie. Zastrzelony.
Będą z niego kiełbaski.
Się powiększyć królestwo.
No, to co teraz się wydarzy? Na szczęście ojciec Mateusz wolał wyruszyć w innym kierunku. Tym samym udało się wygrać.
Fantastycznie! Wygrywasz grę.
To co, w których Settlersach teraz powinienem zbudować potężne królestwo? Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić oraz skomentować. Trzymajcie się!